Czersk w powiecie chojnickim, na ożywionych widokówkach. Ulica Fryderyka, obecnie Kościuszki. Młyn przy nieistniejącym już stawie. Synagoga. Sąd przy ulicy Dworcowej. Hotel i obiekt handlowo-usługowy. Kościół katolicki i plebania. Kościół ewangelicki przy ulicy Dworcowej. Budynek Urzędu Pocztowego. Hotel z innego ujęcia. Była ulica Młyńska, obecnie Targowa i Szkolna. Główny plac. Dworzec kolejowy. Skrzyżowanie ulic Fryderyka z Dworcową. Widok w kierunku ulicy Starogardzkiej. Obejrzałeś ten film dzięki Stowarzyszeniu Osorya. Możesz wesprzeć naszą działalność. Dziękujemy.